Ale się ustawiły, co? Widoczek mają zacny, tylko niech po wszystkim nie skaczą w przepaść. Bo to tak wygląda.
No i bienvenidos, moi drodzy,
Dzisiaj chcielibyśmy was zabrać na wycieczkę.
do kanionu Sumidero
Tak, słuchajcie, 9:30 zabrało nas kolektiwo.
San Cristobal de las Casas.
Tak, 2 godziny drogi. No i cóż, w planie wycieczki 3 punkty widokowe, mniej więcej 10 minut pomiędzy każdym z nich. Później ciśniemy w dół wąwozu i bierzemy rejsik łodziami, a na końcu...
Udajemy się do miasta Chiapas de Corzo i tam mamy godzinkę na zwiedzanko.
Tak, czyli taka wycieczka od 9:30 do 18:00, 19:00. Koszt 400 peso, czyli około 100 zł za osobę. Generalnie w San Cristobal wycieczki są bardzo tanie, nawet nie opłaca się ich robić na własną rękę, bo tutaj logistyka i tak dalej wchodzi w grę, więc no, mamy łatwiznę dzisiaj, jesteśmy dowożeni wszędzie i zaraz idziemy do pierwszego punkciku i pokażemy wam te piękne widoczki.
Także chodźcie z nami.
No i co, zaraz będziemy płynąć łódeczką, tak jak tam na dole już widać. Ciekawe, czy to będzie widać tutaj na kamerce. Tu jest łódeczka.
Nawet dwie są, tam jedna płynie i tutaj jedna wypływa.
Tak, i tam druga wypływa, no. Ile ten rejs będzie trwał?
Kurczę, z godzinę, półtorej?
Godzinę. Tak, idziemy na jakąś kawkę, lunch. Mamy tu chwilę. Ale powiem wam, że na razie cała wycieczka upływa pod znakiem jazdy tymi krętymi uliczkami. No, cały czas w trasie. Gracias. O, są łódeczki. Już myślałem, że na tej łódce nie ma w ogóle sternika, on tak na górze siedzi. Dobre, dobre.
No i dobra, my już praktycznie po wycieczce.
Tak, już dobiliśmy do miasteczka.
Chiapa de Corzo.
No i co, mamy tutaj taką godzinkę na lunch, na jakieś jedzonko, na toalety. No i jak rejsik.
No rejsik mi się podobał. Fajnie było zobaczyć ten kanion od tej strony.
Dużo było zwierząt po drodze, krokodyle, małpy, jakieś kormorany, pelikany.
Tak.
Było trochę tego, połapaliśmy trochę tych zwierzątek w ujęciach. No i co, no jest kawał kanionu, nie? Trochę się płynęło. No teraz nas przeczołgali trochę po tych wszystkich straganach i tak dalej, żeby coś tam pokupować.
Od razu jak wysiedliśmy z łódki, to po prostu łańcuszki, pierdółki od razu po prostu wpychają do ręki, nie?
No, więc my uciekliśmy sobie na kawkę, jakoś specjalnie nie ma czasu, żeby zwiedzać tego miasteczka, chociaż niby jest też na liście tych Mexico Magico.
No. Pueblo Magicos, no.
Tak, no, widoczki mam nadzieję, że też wam się podobały.
Strony.
Zwierzątka, nie zwierzątka, te krokodyle, no fajnie, fajnie to wszystko. No trochę krótko sam rejs, wiadomo, dojazd, nie dojazd po to, żeby się przepłynąć godzinkę, a dużo czasu poświęcić jednak na logistykę, no ale taki to urok takich niełatwo dostępnych miejsc, także no spoko, fajny experience.
No, godzinkę. Tak, polecamy, ale też wiemy, że jakby się chciało eksplorować sam kanion, to jak najbardziej można to zrobić na własną rękę, nie trzeba jechać z wycieczką. Można sobie wziąć kolektivo z San Cristobal tutaj do Tuxtla Gutierrez i z Tuxtli też kolektivo tutaj już bezpośrednio na kanion.
I łódź też normalnie biletowana, też się wynajmuje.
Tak.
Też wiadomo, z innymi ludźmi się płynie, ale no widzieliśmy te łodzie takie niewycieczkowe, no to tam garstka osób płynęła na takiej łodzi, nie? Jak kolektivo, 5 osób się zbiera i tyle, a u nas to 20, 25, jak całą klasę by wrzucić na taką łódkę, nie?
No.
Więc no więc ciasnota, może to nas trochę no tak, nie wiem, zniechęciło, bo generalnie cały kanion i to piękno natury bardzo fajnie, nie? Ale ten czynnik ludzki nieraz po prostu jest, tak odbiera trochę radość z miejsca jednak.
Bardzo fajne, no.
No.
No i siemanko. Dzisiejszy dzień zaczynamy od kolejnej perełki, która się znajduje w stanie Chiapas, a mianowicie od ekoparku El Chiflon.
Tak właśnie, jest wczesne popołudnie. My zdecydowaliśmy się dostać tutaj na własną rękę dwoma środkami transportu. Najpierw był to autobus ADO San Cristobal za 66 peso bodajże. Do takiej mieściny dojechaliśmy.
Dokładnie, za osobę do Comitan de Dominguez i stamtąd wzięliśmy kolektiwo za 40 peso za osobę już tutaj bezpośrednio do parku.
Tak, już weszliśmy tutaj na teren. Musimy jeszcze około kilometra sobie przedreptać, żeby dojść do jednego właśnie z ekoparków. Są dwa ekoparki prowadzący prawą stroną rzeki bądź lewą stroną rzeki. Z tego co wyczytaliśmy, ten na prawo jest obszerniejszy, ma więcej punktów widokowych i to ludzie właśnie polecają tą stronę. A swoją drogą przejechaliśmy no około 100 km może łącznie, a powiem wam, że jest taka różnica, jeśli chodzi o temperaturę, pogodę. Jest tu taki ukrop w porównaniu do San Cristo.
No dzisiaj rano my wychodziliśmy w kurtkach przeciwdeszczowych, w bluzach, ja mam długie leginsy na sobie, a tu jest tak gorąco, że masakra. No.
No, a jeszcze mały spacerek nas czeka, ale spoko, słyszałem, że właśnie na szlakach bardzo często można się orzeźwić bryzą prosto z wodospadu i spadającą wodą gdzieś tam, która się rozbija o te skały, więc też ludzie radzili wziąć jakieś przeciwdeszczowe rzeczy, ewentualnie coś, żeby schować elektronikę, bo momentami bywa mokro, także
Poza tym też są miejsca, gdzie można normalnie się wykąpać tam, także wzięliśmy też stroje kąpielowe.
no rano się zastanawialiśmy, gdzie taka pogoda kąpać, a teraz no wykąpałby się człowiek. Także widzimy się zaraz na szlaku prowadzącym do El Chiflon. Idziemy po bilety. No raptem 5 minut od głównej bramy jesteśmy już w obiekcie. No i patrzcie, już pierwsze widoczki, rzeka Vincent. Ale błękitna. Idziemy zobaczyć od razu. No, bardzo fajna.
No i właśnie takimi ścieżkami będziemy dreptać aż do najwyższego wodospadu, bo jest ich tutaj kilka, z tym takim najbardziej sławnym.
Tak, który się nazywa Velo de Novia, czyli welon Panny Młodej. I ponoć faktycznie jak ta woda spada, to przypomina welon Panny Młodej, bo tak się układa.
Ale powiem wam, że tu jest tak fajnie, jeśli chodzi o komfort termiczny, bo chodzimy w cieniu, jest bryza od tej rzeki, naprawdę przyjemnie się idzie.
Oj, tak.
No i pierwszy punkt na szlaku, wodospad Suspiro. Skręcamy tutaj w lewo.
Idziemy go zobaczyć.
Idziemy go obczaić, tak. No i doszliśmy do drugiego wodospadu, Cascada a la de Angel.
Nie, w ogóle dla mnie to jest must see. Jak przyjeżdżacie do stanu Chiapas, to pierwsze to, a potem na kanion.
No. No i jedno i drugie jest fajne, ale tutaj jest tak, kurde, nie wiem, jak to nazwać nawet.
Tak, nie wiem, mi się wydaje, że bardziej się obcuje z tą naturą.
Tutaj.
Nie wiem, nawet jak wykupiliśmy wtedy wycieczkę, to tego obcowania z naturą okej, niby było, ale też dużo ludzi, bo na tej łódce taki spęd, wiecie.
A tu wiecie, idziemy sobie sami, szlakiem.
Okej, minęliśmy parę osób, ale no nie odczuwa się tych ludzi tutaj, tak.
Szum rzeczki, tak, szum rzeczki. Fajna pogoda, drzewa dają cień. Co chwilę miejsca do przystanku, do jakiegoś lunchu, parę sklepików i wystarczy.
Orzeźwiło mnie to powietrze i ta bryza.
Byliśmy tam na platformie przy samym wodospadzie i po prostu tak tam lało. Nie brałem kamerki, bo nie jest wodoodporna, ale uff, cali moksi, nie?
No. Musi się uwierzyć nam na słowo.
No, ale fajnie, super, no.
O ja. Ale fajnie, no.
Dobra, Dawid podjął próbę kąpania się. Ja odpuściłam, bo mamy zaledwie 20 minut i w sumie zaczęło padać. Ja...
Ale zimna!
Zimna?
No
No to co, wskakuj!
mega zimna.
No gdyby była ciepła, to by było fajnie, nie?
Zobaczę, jakie dno w ogóle, jak się prezentuje dno. Oj, aż czysto korzeniowe, ciekawe jak gdzie indziej. Co to jest? Te komary?
Komary?
Nie wiem, patrz w wodzie co to jest.
Ojeju, no. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerce. Ale wygląda jak mnóstwo malutkich komarów. No to chyba tyle z tego kąpania będzie.
Chyba to kąpane.
No, będą inne fajne miejsca do kąpania, nie?
Zimna woda już wiecie, jest pół do piątej.
No mówiłam, 20 minut mamy do kąpania.
No, chyba pasuje tym razem.
<laughs> Dobrze, że się w strój nie przebierałam. No już 17:10, wychodzimy właśnie z ekoparku El Chiflon, bo jest do 17 czynny.
Tak, wycisnęliśmy te parę godzin.
No, na maksa.
Oj, i powiem wam szczerze, że mocne, mocne polecanko, bo tyle rzeczy jest tu do roboty. Jest tak pięknie, tyle tych wodospadów, stanowisk do obserwowania, można się popluskać.
Tak, można zjeść prowiant, jest masa po prostu miejsc dostosowanych do tego, można się pokąpać w tych wodospadach. No mega.
No, my dosłownie pomoczyliśmy nóżki tylko, bo już no, rozpadało się trochę. Na szczęście na sam koniec. Prognozy co prawda zapowiadały, że cały dzień ma padać i tak dalej, ale na szczęście tak, bo też od tego zależało, czy mieliśmy jechać, czy nie.
Dobrze, że ich nie posłuchaliśmy. <laughs>
Bo jak pada deszcz, to woda nie jest takiego fajnego, błękitnego, zielonkawego koloru, tylko jest jakaś brunatna.
Tak. No też się o to baliśmy, bo nie wiedzieliśmy właśnie, jak te zdjęcia wyjdą, jak w ogóle my odbierzemy ten wodospad. No i
Ale jak to w stanie Chiapas, góry i tak dalej, pogoda zmienna. Popadało dosłownie od 17, dalej trochę kropi. No ale nie o pogodzie, bo sam park naprawdę duża piątka od nas. Mega nam się podobało, takie obcowanie z naturą. Polataliśmy trochę dronem, super widoczki, więc No, z czystym sercem polecamy, nie?
Tylko jak będziecie tu jechać, to zaplanujcie sobie czas od godziny 9, od momentu otwarcia parku. No, bo jest tutaj co robić.
A my tymczasem ciśniemy na kolektiwo. Siema!
Una canción que va así.